W dwa tysiące piętnastym roku wodociągi miejskie wymieniły na całej długości ulicy Marii Skłodowskiej-Curie podziemną sieć wodno-kanalizacyjną za prace wykończeniowe, czyli ułożenie nowej asfaltowej nawierzchni, budowę chodników i miejsc parkingowych. Odpowiedzialna była natomiast Radomska Spółdzielnia Rzemieślnicza Budowlana. Koszt prac zamknął się w kwocie siedmiuset tysięcy złotych. Po zakończeniu remontu ulica Skłodowskiej-Curie została włączona do strefy Tempo trzydzieści. Ulica uzyskała nową jakość, ale stała się jednocześnie betonową pustynią bez zieleni. Teraz ma się to zmienić. Miejski Zarząd Dróg i Komunikacji ogłosił przetarg dotyczący przywrócenia zieleni na ulicy Marii Skłodowskiej-Curie. To wszystko w ramach projektu zgłoszonego do budżetu obywatelskiego na dwa tysiące dziewiętnasty rok. Projekt otrzymał dwa tysiące trzysta czterdzieści sześć punktów od głosujących radomian. Zwycięzca przetargu będzie musiał dostarczyć i zamontować trzynaście czerwonych donic oraz pięć półokrągłych ławek, posadzić dwadzieścia trzy drzewa oraz ponad siedemset sześćdziesiąt krzewów. Na realizację tej inwestycji zwycięska firma będzie miała dwa miesiące.